Witajcie, ja jestem Dariusz, a to jest kanał Ścieżki Wolnej Woli. Wedle wierzeń na Ziemi Arka Przymierza to drewniana skrzynia, choć zdobiona i obita złotem, w której zamknięte są kamienne tablice z dekalogiem. W innych wersjach słyszymy, że skrzynia ta zawierać ma również inne cudowne przedmioty. Arka ma być też świadectwem obecności Boga i jest chroniona nadprzyrodzoną mocą. Niezależnie od naszych prywatnych przekonań i wierzeń, wiele z tego, o czym mówią nasze ziemskie mitologie i religie, zawiera to w sobie wiele prawdy, choć oczywiście zniekształconej. Spójrzmy zatem na to, czym jest Arka Przymierza wedle pozaziemskiej wiedzy. A tu informacje są zdecydowanie bardziej precyzyjne. Arki, bo jest ich więcej niż jedna, stanowią pojemniki przechowujące bazę genetyczną dominujących gatunków obecnych na Ziemi. Jest to taka biblioteka DNA. Powstała w celu ochrony biologii Ziemi na wypadek katastrof. Informacje o magicznych właściwościach Arki, że są tylko godni ludzie, którzy mogą do niej podejść, też nie są całkowitym wymysłem, gdyż arki posiadają mechanizm samoobrony, mający na celu ochronę wszystkiego, co jest w jej wnętrzu. Ale o tym jeszcze za chwilę. Istnieją trzy arki. Jedna jest obecnie przejęta przez Amerykanów i znajduje się w podziemnej bazie, prawdopodobnie na terenie strefy 51. Druga jest w bazie polarnej Wostok pod kontrolą Rosji. Trzecia arka nie znajduje się na Ziemi. Jest u Plejadian z systemu gwiazdy Taygeta. Arka, jaką mają Amerykanie, nie jest sprawna. Jest to tylko skorupa, natomiast ta u Rosjan i u Taygetan są w pełni działające. Amerykanie pozyskali swoją arkę z Egiptu. Rosjanie zdobyli własną, wydobywając ją z Mekki, choć nie zawsze się tam znajdowała. Wcześniej była w mieście Ur na terenie Iraku, które to miasto było niegdyś gwiezdnym portem. I jest to tak zwana, ta druga arka, Arka Gabriela.
W odkryciu i zdobyciu tej arki Rosję wspomagała rasa Karistus. Arka, którą mają Tajgetanie, to arka Archanioła Michała, ale precyzyjniej mówiąc, to arka Izydy, Isztar. I jest pod opieką Tajgetan od wielu, wielu pokoleń. Wszystkie trzy arki powstały w jednym czasie, gdyż pozytywne rasy wiedziały, że dla Ziemi nadchodzi kataklizm, ponieważ po zniszczeniu wskutek kosmicznych wojen planety Tiamat, która była planetą wodną, wiele tej wody dotarło do Ziemi. Woda została złapana w nasze pole grawitacyjne i ogromne ilości opadów doprowadziły do słynnego potopu, który również w konsekwencji doprowadził do przebiegunowania Ziemi, a to zarazem oznacza wiele innych katastrof. Pozytywne rasy wiedziały, co się dzieje i do czego zaraz dojdzie. Stworzenie ark zawierających nanopojemniki z kodami DNA ziemskich gatunków było zatem jak najbardziej rozsądną decyzją i zostało to zadanie powierzone poprzez Federację Galaktyczną rasie Tajgetan. Przypomnę, że na tamtym etapie historii Federacja Galaktyczna w pewnym sensie z naszego punktu widzenia była bardziej pozytywna niż teraz. Arki nie są jednak zwykłymi pudełkami. To zaawansowane urządzenia mające chronić zawartość. Są wyposażone w pewien rodzaj sztucznej inteligencji. Stąd też przekonanie, że arki są magiczne lub że są bronią, bo w istocie potrafią się bronić i odpowiednio wykorzystywane mogą stanowić broń w czasie jakiejś wojny. Widzieliśmy skutek działań arki nie tak dawno, bo w 2015 roku, kiedy to właśnie Rosjanie zabrali arkę z Mekki, aktywując jej mechanizmy samoobrony. Zginęło wtedy 111 osób i prawie 400 rannych. Oficjalnie doszło do zawalenia się sufitu meczetu, gdzie przewrócił się na niego dźwig pod wpływem wiatru. Amerykanie również aktywowali arkę i również zginęło wtedy wielu ludzi. Otwierali ją materiałami wybuchowymi. Chcieli pozyskać jej moc. I chyba nie byli w pełni świadomi tego, czym arka tak naprawdę jest. Wierzyli jednak, że umożliwia ona rozmowę z Bogiem, co nie jest tak bezzasadne.
Arka ta została zabrana z Gizy przez Mojżesza i była wiele razy przenoszona. Była w różnych miejscach świata, była we Francji, w Anglii, ale ostatecznie dzięki kapłanom powróciła do Egiptu. I co ciekawe, wiele rzeczy związanych z tą arką pokazuje film z serii Indiana Jones. Arki są wyposażone w zaawansowaną technologię i sztuczną inteligencję, jak już wspomniałem. I ta technologia umożliwia sprawdzanie częstotliwości wszystkich ludzi i istot, które się do arki zbliżają. Niskowibracyjni ludzie, ci o złych zamiarach, są odpychani, zniechęcani, nie mają po prostu dostępu do arki. Jeżeli jednak ignorują te drobne sygnały, które ich odpychają, zniechęcają, jeżeli pomimo tego brną w tym kierunku, że chcą do tej arki dojść, jakoś ją zdobyć, no to uruchamiane są wyższe poziomy zabezpieczeń, głównie oparte o emisję fal elektromagnetycznych lub porażenie elektryczne. Arki są wyposażone w generatory energii punktu zerowego. Ich siła nigdy się nie wyczerpuje. Otacza je też z tego powodu wysoka wibracja. Wspomniałem, że wierzy się, że arki umożliwiają rozmowy z Bogiem, ale wynika to z prostego faktu, że człowiek dopuszczony do arki znajduje się pod wpływem jej właśnie wysokich częstotliwości, jej wibracji, która podnosi wibrację otoczenia, w tym człowieka, który znajduje się w tym otoczeniu, przez co jego naturalne zdolności, jak telepatia, są automatycznie aktywowane i ułatwiony jest ten kontakt z wyższymi gęstościami, z aspektem wyższego ja. Po prostu człowiek staje się dostrojony do komunikacji z innymi pozytywnymi bytami, rasami, istotami. Grafiki i wyobrażenia na temat arki są na ogół bardzo bliskie prawdy, bliskie temu, jak one faktycznie wyglądały. Dwa anioły na szczycie to nie jest jakaś zwykła ozdoba, a odnosi się to do dwóch ras, jakie pracowały przy tworzeniu tych ark. Obydwie te rasy wiążą się również z konceptem aniołów i archaniołów, jakie używają skrzydeł jako symboliki. I te rasy to oczywiście Karistus oraz Tajgetanie.
Na zakończenie przypomnę jeszcze, że obecnie są również i inne rasy, które tworzą genetyczne banki danych, jak przykładowo szaraki z Zeta Reticuli, którzy w większości są bardzo, bardzo pozytywną rasą i proszę ich nie mylić z szarakami z Oriona. Szaraki Zeta są znani jako mali ogrodnicy, którzy dbają o ogród genetyki, zachowanie gatunków i ich zasiewanie. Tyle w tym materiale. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego. Cześć!